Jakbyśmy mieli mało przygód i problemów, to nam odholowali samochód spod domu.
Bo kopią.
Bo kopią! Nagle tacy pracowici! Więc czekamy na Ubera, żeby pojechać do, na parking, gdzie on stoi i go po prostu odebrać. A nie mogliśmy wjechać do garażu, bo w garażu stoi kredens, który muszę dokończyć. Zajebisty jest to dzień! To będzie piękny dzień!
Płacisz haracz?
Tutaj sześćdziesiąt osiem trzydzieści trzy.
Grubo.
sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć, przepraszam.
Słuchaj, końcówka jest najważniejsza, pamiętaj.
Jest bardzo dużo. Chociaż tam do mnie ludzie pisali, że w Barcelonie samo holowanie trzysta euro kosztuje, więc... A tutaj, holo... słuchajcie, holowanie we Fuengiroli jest tańsze, niecałe siedemdziesiąt euro. Rozsądne.
Są rozsądne price mają.
Najgorsze.
Good, good price, my friend. Good price.
No. Tragedia, no ale dobra, trudno.
It's Maria, your name?
No, my name is Blanca.
Blanca.
Yes, Blanca Marta. It's Marta. Lipinska, it's my second.
Ah, Blanca, Blanca.
Yes, Blanca, with K. Yes, perfecto.
Że jestem taki ogarnięty, w, w ubikacjony.
Mamy ubicación.
E...
Ubicación, czyli po hiszpańsku lokalizacja, nie toaleta.
No, no, nowe słowo, którego się nauczyłem.
Słuchajcie, będzie nas to kosztować, słuchajcie, sto euro, ale jest to bardzo niesprawiedliwe, dlatego że nie było żadnych oznaczeń.
Ile to cię będzie kosztować? Już pochwal się.
To na tej ulicy normalnie wszyscy parkują, tam nie ma zakazu, nie było żadnych oznaczeń, że tam się rozpoczną roboty drogowe. I gdybyśmy to wiedzieli, że się rozpoczną te roboty drogowe, no to przecież byśmy tam nie zaparkowali tego samochodu. Więc to jest bardzo niesprawiedliwe, że musimy zapłacić czterdzieści euro mandatu. Jesteśmy koło naszego targu notabene. czterdzieści euro mandatu musimy zapłacić plus sześćdziesiąt osiem trzydzieści trzy euro za holowanie.
Za odholowanie.
Tak jest, o tak.
Tak taniej niż w Polsce.
dwadzieścia trzy minuty, teraz będziemy jeszcze z buta na policję szli. I tak się, słuchajcie, strasznie przejęłam tym faktem, że aż zaszliśmy sobie na targ, żebym mogła kupić sobie drugą parę tych fajnych ogrodniczek lnianych, które ostatnio tak wam się podobały. Taka jestem przejęta tą sytuacją. To jest Hiszpania, słuchajcie. Tu mañana, tranquilo. Tu człowiek musi wyluzować, więc <laughs> są, patrzcie, wiszą sobie tutaj różne takie kolorki. Ja mam te, a wezmę sobie jeszcze te. Po wizycie na komisariacie jesteśmy tak przejęci, że aż postanowiliśmy zjeść i napić się wina. E, czeka nas jeszcze droga z powrotem na parking, gdzie wreszcie odbierzemy samochód. Dzisiejszy dzień w połowie uznajemy z jednej strony za stracony, jeśli chodzi o pracę, a z drugiej strony bogaty w doświadczenia. Czy chciałbyś coś dodać?
Nie, bo jem, jem, jem oliwkę.
Głośniej, bo cię chyba nie słychać. Przez przypadek Pawciu w Google znalazł taką malusieńką, typowo hiszpańską, słuchajcie, knajpeczkę. I właśnie nam podali policzki jagnięce z frytkami.
Frytką.
To dla Pawła i Paweł się teraz zachwyca.
Wspaniała frytka.
Ale ten policzek jagnięcy, koniec.
Ja wam pokażę, zobaczcie. Skórka ziemniaka.
Top. Więc jeżeli będziecie gdzieś w okolicy, oznaczymy wam tą knajpę. Naprawdę warto do niej zajrzeć. Miejsca jest malutko. Pan właśnie trzaska kratą. A naprawdę i mają mega dobre wino. Jak w całej Hiszpanii, no.
Przepyszny policzek.
Słuchajcie, przynieśli kolejny talerzyk. To mięso, to jest top. Ja w życiu nie jadłam takiej wieprzowiny. Jest. Paweł nie lubi wieprzowiny. Ja kocham.
Nie, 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 nie. Hola, hola. Ja lubię wszystko, ale jednak wolę wołowinę.
To jest totalny game changer. Nie jedliście czegoś takiego.
Jest świetnie zrobione, bo jest zrobione ścięte, w środku jest soczyste, co w ogóle przy wieprzowinie to w ogóle się nie zdarza.
Absolutnie się mylisz niestety, ponieważ wieprzowinę akurat naprawdę ciężko zepsuć.
dziesięć razy bardziej wolę wołowinę, ale jest to przepyszna wieprzowina.
Wiem. Mm.
Przepyszna. No i daję do wszystkiego zajebistą frytkę, co już w ogóle zmienia.
Musicie tu zjeść. Musicie. Jeżeli jesteście...
Szybka przystawka, piwko albo winko i...
Jeżeli jesteście we Fuengiroli, na knajpa, top. A teraz słuchajcie taki fun fact, jeśli chodzi o Hiszpanię. A mianowicie w Hiszpanii można mieć legalnie, bez mandatu, zero przecinek pięć promila alkoholu we krwi. Chyba że jesteś kierowcą zawodowym, czyli na przykład kierowcą autobusu miejskiego, taksówkarzem, to możesz mieć zero przecinek trzy. Ja nie będę oceniać, czy to dobrze, czy to źle. Jak ja bym miała pół promila we krwi, to podejrzewam, żebym już chodziła zygzakiem. Natomiast to jest takie info dla was. Nawet upewniłam się u czata G P T, czy aby na pewno tak jest, i on mi powiedział to. Woohoo! Jesteśmy znowu w grze! Baryła, cieszysz się?
Ja bym ukradł ten samochód, bo okazuje się, że nie ma szlabanu i wystarczy sobie wejść do piwnicy i zabrać furę i nikt ci nic nie powie.
Słuchajcie, tam takie fury stoją w tym, na tym parkingu. Dobrze jest, grubo jest. A teraz powracamy szybciutko z naszego kątu y, chilloutowego, odchodząc. Wracamy z powrotem do kontentu budowlanego, ponieważ jedziemy do marketu budowlanego.
Leroy Merlin.
Ooh, such a good pronunciation.
Mm.
Oui, oui. Czas na content z życia stolarza. Mamy krzesło do kuchni. Jak widzicie, tutaj już jest częściowo wyszlifowane. Trudne będzie to krzesło. Nawet z taką fajną, małą szlifiereczką. Kupiłam sobie papiery. Że nie mam odkurzacza, to i tak niepotrzebne mi są z otworami te papiery. Bo jeżeli spojrzycie, w ogóle tu są oryginalne papiery do tego, do tej szlifierki. Jak sobie spojrzycie na Jak spojrzycie sobie na oryginalny papier, to on ma dziurki. A dlaczego? Dlatego, że do tego urządzenia podłącza się odkurzacz. O tu, w tą dziurę. Ja nie mam odkurzacza, więc mi jest tam jeden. Gdzie to leci. E, kupiłam sobie za to papiery grubsze. Kupiłam sobie osiemdziesiątkę, kupiłam sobie na czterdziestkę, ale trochę boję się czterdziestką. Jak ogląda to Wiesiek, to wie dlaczego boję się czterdziestką jechać to krzesło. E, ale będzie to naprawdę trudne krzesło. Ma strasznie dużo takich małych elementów, zakamareczków, a poza tym jest obłe. A to się dużo trudniej szlifuje, bo trzeba uważać. Tak wiem, kochani, czasu myć głowę. Naprawdę to wiem. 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 Czasu tylko brak. Wejdźmy sobie pod prysznic. No wiem, że jesteście mega ciekawi kolorów ogrodniczek, które kupiłam, więc proszę bardzo. Pytacie też o cenę. Cena dwadzieścia euro. Proszę bardzo. Mamy tutaj szare. Takie. Mamy różowe. Tak, różowe, owszem, bo mnie jest bardzo dobrze w różu. Mamy tutaj, słuchajcie, pudrowy róż, a ja miałam w ogóle wziąć beż. Nie wiem, dlaczego wzięłam róż, a miałam wziąć beżowe. Ale to taki, wiecie, majtkowy róż, więc nie widać i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wzięła jednych czarnych. Ludzie z Fuengiroli, Polacy pytają mnie, gdzie jest ten targ. Posłuchajcie, jeżeli zrobicie to, co ja, czyli zapytacie czata G P T, gdzie odbywa się market we Fuengiroli i w jakie dni, to wam wyskoczy. Ja adresu nie znam. Sprawdziłam go. Duża część z was zastanawia się, czy tego samochodu nie można było wykraść. Przyznam szczerze, że i my się nad tym zastanawialiśmy. Więc jeżeli komuś z was, bo zawsze może ktoś z was spróbować, jeżeli komuś z was we Fuengiroli y, odholują samochód, to nie idźcie na minus jeden do pana, tylko na minus dwa i tam stoi wasz samochód. Jak macie do niego kluczyk, to po prostu stamtąd wyjedziecie. Aczkolwiek ja obstawiam, że niestety yy, zostaniecie złapani. A odnośnie, słuchajcie, moich włosów. Przypominam, one nie są brudne z brudu. One są brudne dlatego, że ja, jak możecie zobaczyć na tych storkach, gdzie szlifuję krzesło, ja mam tu za uszami blizny od liftingu szyi. Bo ja miałam lifting szyi, wtedy blizny są tu, i lifting twarzy, wtedy blizny są tu. I smarować te blizny muszę taką tłustą maścią, co się nazywa Linomag. Więc jutro moje śliczne, czyste włosy znowu będą tłuste, ale nie z brudu, z Linomagu. Słyszycie to? To są nasze poranne dźwięki e, pracusie, hiszpańskie pracusie od e, samego ranka, od ósmej. Idą z towarem tam na ulicy po prostu tylko dudni.
Ulice, to jest... Powiem wam tak, my mieszkamy na ulicy jednokierunkowej, malusienieńkiej. Więc kiedy zamkną ci taką ulicę, to już naprawdę robi się źle. Biedny Baryła, trzy sekundy po tym jak otworzył oczy, musiałam go wygnać po drzwi, bo pan od piaskowania powiedział, że drzwi są do odebrania i trzeba odebrać je teraz i koniec. Nie ma. Nie ma, że się będziesz umawiać na godzinkę czy coś. Nie! On teraz sobie życzy, teraz masz odbierać. No więc Baryła biedny pojechał za Malagę w górę e, odebrać drzwi, a ja... A ja piorę. Już czwarty dzień piorę. Nie wiem, czy powiem wam teraz coś odkrywczego, ale jeśli nie macie szuflad, bo macie na przykład komody tak jak my, te z Lenarta, które tu widzicie, one nie mają szuflad, ale jednak gacie i skarpety trzymane na półce. Wystarczy kupić sobie właśnie takie pudełka. My akurat, ja akurat wymierzyłam dokładnie tą dziurę, więc te pudełka pasują tutaj idealnie w ten słupek. Tutaj dalej już mamy półki na ubrania, wiadomo. Te tutaj idealnie pasują w ten słupek i w ten sposób automatycznie robią wam się szuflady. A takie pudełko w Ikei kosztuje chyba euro pięćdziesiąt, także nie jest to jakaś zawrotna kwota. E, wzięłam się za sypialnię rodziców teraz. Chociaż powiem wam tak zupełnie szczerze, nie? To w ogóle nie ubywa nam pracy. Robimy i robimy, a końca nie widać.
Tak, jest rano, tak, musiałem wstać, tak. Jadę odebrać drzwi do szafy, których nie zrobiliśmy przy ostatniej turze. Eee, ponieważ panowie sobie stwierdzili dzisiaj, że oni teraz natychmiast muszą nam oddać drzwi, eee, a że piaskują te drzwi na końcu świata, bo już nie tam, gdzie ostatnio, tylko jeszcze w gorszym miejscu, to gnam jakieś czterdzieści pięć minut po to, żeby je odebrać. Fakt faktów, to jest bardzo ładne miejsce, tylko naprawdę jest to na końcu świata. Eee, jest to bardzo wysoko, bo trzeba się wspiąć po całej górze taką spiralą i oni tam sobie siedzą i sobie piaskują. Jak odbiorę, to wam pokażę. Zgadza się. No dobra, pokażę wam, no bez jaj, no. Wiecie co, wybrałem inną drogę niż ostatnio, no ale to, to już jest przegina pały. Po prostu jadę gruzem jakimś, tu nie ma asfaltu już od, nie wiem, pięciu kilometrów, nie, to jest hit. Hit po prostu z cyklu nie do wiary, że to w ogóle Google Maps to widzi jako drogę, nie? Ale no dobra, jedziemy. Nie wiem, gdzie dojedziemy.
Ale no nie, no hit, hit. Odcinek specjalny Dakar Limited Edition. Droga dalej trwa, dalej nie jest utwardzona i nie zapowiada się, żeby się utwardziła. Myślę, że tutaj ludzie kozy prowadzają tymi drogami. Jakbym nie miał suwa, to ja nie wiem, co by tu się wydarzyło. Nie no, ludzie, <laughs> sprawdźcie, czy droga jest utwardzona w Hiszpanii, jak wbijacie, bo po prostu, no to jest no hit, hit, a tu klifik. Klif, przepaść. Tam, wiecie, fajnie jest, pozdrawiam z drogi.